Halo, witamy wszystkich widzów bardzo serdecznie i zapraszamy na dzisiejszy mecz. Ja nazywam się Tomasz Smokowski i będę miał przyjemność komentować ten mecz. Tym większą, że obok mnie siedzi Jacek Laskowski. Koszula bliższa ciału, dlatego tak bardzo elektryzuje nas Ekstraklasa. Drużyna Jagiellonii Białystok zmierzy się z Rakowem Częstochowa.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Dankeschön. Jetzt kann es losgehen. Viel Spaß.
Rusza więc pierwsza połowa. Jest szansa, uderza! Znakomicie wybronione. Brawo! Stawiają na krótkie rozegranie. Czy trafi do siatki? No nie, strzał do zapomnienia.
Drużyna gospodarzy ma dziś nie lada orzech do zgryzienia. Musi bowiem zmierzyć się z najlepszą dotychczas defensywą w lidze.
Obrona gości naprawdę w tym sezonie imponuje. Zespół traci najmniej goli w lidze i dziś rywalom na pewno również będzie trudno o bramki.
Romańczuk. Odbiór czysty, nie ma faulu. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. Szansa na strzał. Całkiem niezła teraz parada w wykonaniu bramkarza. Krótko postanowili rozegrać stały fragment. Déjà vu, bo zaraz wznowienie z rogu. Wrzuca piłkę przed bramkę. Wybił, ale źle. Dalej jest groźnie. I to tyle z tej akcji. O, jest za linią obrony, uwaga! Broni, ale piłka wciąż w grze. Mamy bramkę! Ale trudno tu mówić o interwencji najwyższych lotów.
Przyjrzyjmy się raz jeszcze tej bramce, choć i bez powtórki wszystko było widać jak na dłoni. Fatalna interwencja, trudno to inaczej nazwać. Nie można tak wypluwać przed siebie piłki, bo trudno się spodziewać, żeby ktoś tego nie wykorzystał.
No to mamy jeden do zera. Out po tej udanej interwencji. Ależ ma żelazne nerwy. Ależ teraz będzie okazja! Ależ teraz zmarnowana okazja, której jedynym efektem jest oddanie piłki.
Właśnie tak powinno się wprowadzać piłkę pod bramkę rywala. Może strzelać, uwaga! Musiał się bramkarz zdrowo wyciągnąć, ale raczej nie zrobił sobie krzywdy. Strzał obroniony, to najważniejsze.
Takie parady mogą wydawać się czymś ekstremalnym dla zwykłego widza. Dla bramkarzy to chleb powszedni.
Z rożnego w okolice jedenastki. Bezpardonowy atak, po którym zdobywa piłkę. Ależ to było daleko od bramki. Fatalne pudło.
Można to było lepiej wykonać, szkoda tej okazji.
Dobre przerwanie akcji rywala. Uwaga, wychodzi sam na sam. No to powinno być wyrównanie. Stuprocentowa okazja.
Nie mam pojęcia, jak to nie wpadło. Mogą potem tego bardzo żałować.
Piłka przejęta, zrobiło się niebezpiecznie. Odprowadza tylko piłkę wzrokiem. Nie było potrzeby interweniować.
Procentuje bramkarskie doświadczenie. Ktoś inny pewnie by się rzucał, tracił energię, bo przecież strzał przeszedł dość blisko.
Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Pospisil. Bramkarz pewnie, łatwe miał zadanie. Dobrze, utrzymuje się przy piłce. No i strata, nie mają piłki. Uwaga, okazja na remis. Bramkarz teraz spokojnie, nie musiał się wysilać. Ale czyściutko wygarnął tę piłkę. Wiemy już, że ten mecz potrwa dodatkowe dwie minuty. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje?
Za nami pierwsza połowa meczu. Raków zrobił swoje. Prowadzi w tym spotkaniu.
Do tej pory wszystko układa się po ich myśli. Prowadzą, a na dodatek, do czego zdążyliśmy już przywyknąć, ich obrona jest nie do przebicia. To najlepsza defensywa w lidze. Nie zdziwi mnie zatem, jeśli skończą mecz z czystym kontem.
Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania. Udane wejście w przeciwnika. Wciąż jest przy piłce. Czy zaryzykuje indywidualny rajd? No i strata. Rywal bez szans. Piłka zmienia właściciela. Uwaga, będzie okazja! Jak on to zrobił? Niesamowite!
Atakujący robił co mógł, strzelił całkiem nieźle, ale i tak bramkarz nakrył go czapką. Znakomita interwencja, to musi dodawać pewności siebie.
Zagrywa teraz krótko. Podejście wyżej, odbiór. Klasyka nowoczesna. Sędzia nie miała wątpliwości, dyktując teraz rzut karny. Jest źle, ale może być znacznie gorzej. Sędzia podjęła teraz nieoczywistą decyzję. Wskazała na jedenasty metr, ale uznała, że nie pokaże kartki za faul.
Podeszła do tego przewinienia łagodnie, co można zrozumieć, bo nie było to bardzo ostre zagranie.
Szansa na odskoczenie drużynie przeciwnej. Fatalnie, po prostu fatalnie uderzył. Jacku, nie wiem, co on chciał zrobić.
Żeby chociaż trafił w światło bramki z tej jedenastki. Nie zdziwię się, jeśli menedżer postanowi go dzisiaj zdjąć z boiska.
Chcieli utrzymać się przy piłce, bezskutecznie.
Zdecydowane, twarde wejście teraz.
Wichtige Durchsage. Hier kommt der folgende Gewinn der Sendung.
Łatwo odbiera teraz piłkę przeciwnikowi.
Es hat gewonnen. Das Los Grün eins zwei fünf sechs. Bitte kommen Sie am Spielende zum Infostand neu. Herzlichen Glückwunsch.
Jednak tracą teraz tę piłkę. Piłkarz Jagi powstrzymywany nieprzepisowo, ale sędzia pokazuje, że gramy dalej. Tyle, że tracą tu piłkę, więc będzie powrót do rzutu wolnego. I będzie zmiana w zespole Rakowa Częstochowa. Do końca meczu pozostało jeszcze dwadzieścia minut. Tak trzeba bronić w szesnastce. Podanie do Imaza. Podręcznikowa gra w defensywie. Brawo! Ale uwaga, jest pod presją. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Ale nic z tego nie będzie. Akcja spaliła na panewce. Odgwizdany, spalony. No, ciekawe. Tracą piłkę. Częstochowianie dostają rzut wolny. Jesteśmy już na ostatniej prostej. Za chwilę koniec spotkania. A drużyna gospodarzy musi jeszcze wykrzesać z siebie jakieś siły.
Nie chcę grzebać ich nadziei, ale bywają takie dni, kiedy po prostu rywal jest o tę jedną bramkę lepszy. Nie znaleźli jak dotąd recepty na rozbicie jego obrony i wątpię, by zrobili to w końcówce.
I to tyle z tej akcji. Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund.
Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Dobry odbiór piłki, ale w aut. Zmiana. Jak teraz wkomponuje się do drużyny na boisku? A teraz świetny odbiór, może być groźnie. Przemieszcza się bliżej środka. Ostatni gwizdek, który oznacza porażkę drużyny gospodarzy.
Drużyna i jej kibice muszą się pogodzić z dzisiejszą przegraną, bo cóż innego im pozostaje. Wynik orbitował wokół remisu, a ostatecznie wylądował na stacji porażka. Cóż, tak bywa.